Kicia. Kicia, kicia, kicia. Mama tych kociaków. Tam mamy pierwszego kociaka. Siedzi sobie tam. To znaczy wskakuje. Może wejdzie do koszyka. Idzie pić mleczko. Nie, nie idzie. A tam jest drugi. Idzie chyba za nim. O, tam sobie chodzi tamten. Idą sobie do siebie, sprawdzimy, czy tam są. Tylko żeby mama się nie wściekła. Sprawdzimy powolutku, pomalutku, żeby nie było ich. Tam są. Tu jest ten, tu jest ten, tu jest ten. Się za bardzo nie przestraszyłem. Tu jest ten. Tu jest... Nie, to nie jest. Tutaj się schował. A reszta chyba jest tam. Fajnie, słodziaki. Tam gdzieś jeszcze są. Tutaj coś rusza, nie. Tam sobie maluch chodzi, tutaj nikogo nie ma. Tutaj jest mleczko. Mama zniknęła. Oj, współczuję kociakom. No ale na pewno się zaraz znajdzie. Chwilka. Jeśli ją widzicie, napiszcie w komentarzach. Coś się tam rusza? Kotek, wystaje mu główka. Tam kocidło. Tam następne białe kocidło się rusza. O, tam jest mamusia. No, mamusia już idzie, dlatego my wyłączymy program i ja spróbuję jej nie przestraszyć.